Chodził za mną jak cień, Gdzie ja tam on? Trochę drażnił tym mnie. Gdzie ja tam on? Ulicami się snuł, O, hej. Ale wracał
Od jakiegoś czasu w przestrzeni społecznej towarzyszy nam sformułowanie slow life. Co ono właściwie znaczy? Z angielskiego tłumacząc dosłownie, byłoby to powolne życie. Podejście to wzywa do zwolnienia tempa w celu skupienia się na większej świadomości chwili obecnej, czerpaniu radości z prostych rzeczy. Czy nie o tym właśnie często myślimy, kiedy z nutką nostalgii wspominamy dawne czasy, mówiąc, wtedy wszystko było prostsze? Czyli w takim razie jak było? Za czym tęsknimy? W kontrze do czego się stawiamy? Zacznijmy od wypowiedzi młodych ludzi z materiału Co to znaczy być dorosłym?
Na pewno będę robić wszystko, żeby moje życie nie było monotonne, żeby dzień nie był podobny do dnia i żebym jakoś upływało mi tak wesoło, żebym, żebym mogła się cieszyć z niego i korzystać.
Będę chciała właściwie popracować, a potem już w czasie urlopu wyszaleć się dosłownie, jeździć na nartach, samochodem, wszystko robić szybko i żeby wszędzie się śpieszyć. Chcę robić, co mi się podoba.
Chciałbym zorganizować sobie życie, które by nie było monotonne, nie byłoby takie jednostajne, żeby było jakieś dużo wrażeń, że kiedyś, gdy już będę starszy, już naprawdę taki stary, gdy już kończy się będzie moje życie, to już żebym powiedział, że naprawdę przeżyłem życie już takie, które lepsze by ni być nie mogło.
Nasi bohaterowie zdecydowanie występują przeciwko monotonii. Rzeczywiście kontekst to coś, o czym nie możemy zapominać.
No rzeczywiście nic się nie dzieje, dlatego że młodzież nie ma gdzie się spotkać, nie ma dyskotek w klubie, nic się nie dzieje, przeważnie klub jest zamknięty, a w hali sportowej nie wiem, bo w tej chwili nie chodzę, bo nie mam na tyle czasu, ale z tego co wiem, co moi rówieśnicy chętnie by się spotkali, pograli. I naprawdę nie ma. Z sali gimnastycznej korzystają, korzysta tylko szkoła, są gry, ale tak, żeby pójść i gdzieś się spotkać, porozmawiać, naprawdę nie ma gdzie. Była pieczara, tam był klub bezalkoholowy, było można porozmawiać, były dyskoteki, była kawa, była herbata, można było gdzieś naprawdę w każdy dzień się spotkać, a tak człowiek wyjdzie ze szkoły i naprawdę, czy z pracy i nie ma gdzie pójść.
Na drogach też działo się mniej.
Nasza ekipa spędziła dwie godziny na podwrocławskim odcinku autostrady. Jedziemy w kierunku Legnicy.
Piąty kilometr. Chcemy zjeść śniadanie. Niestety, restauracja Relaks nieczynna. Że czas wyjątkowo turystyczny? Nie szkodzi. Otwarcie dopiero po remoncie dziesiątego lipca. Nie było podobno wykonawców, a może nie było dobrej organizacji? Kilka kilometrów dalej. Zbaczamy z trasy, szukajcie, a znajdziecie. Byliśmy cierpliwi i znaleźliśmy znaki drogowe, które zakrywa polski busz. Prosimy o kosy dla kierowców. I znowu po betonie, szybko, aż do dwudziestego kilometra autostrady. Tutaj też nie zjemy śniadania. Restauracja Oaza spłonęła dwa lata temu, ale nikt nie zapalił się, aby potrzebny w tym miejscu obiekt odbudować ponownie. Na głodno jedziemy dalej. Dojeżdżamy do stacji benzynowej koło Legnicy. Tym razem zachciankę ma samochód. Trochę żółtej benzyny. A to pech. Akurat zabrakło. Jakoś dojedziemy do Wrocławia. To też jedziemy, chociaż chwileczkę. Wpadniemy na obiad do motelu w Krajkowie. No cóż, kółko się zamknęło. Motel Rondo otwiera restaurację dopiero o godzinie trzynastej. I tak oto na głodno powstała ta relacja.
A na ulicach bywało nie za wesoło.
Smutne i po prostu nudne jest to nasze lato w mieście Wrocławiu Anno Domini tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. No bo popatrzmy. Teatry gremialnie nieczynne. Filharmonia jakby w rozsypce. Operetka uraczyła nas wprawdzie nową premierą pod sam koniec sezonu, ale udała się na półtoramiesięczny urlop. Dom Kultury Budowlanych straszy swym otoczeniem i obiecywaną, choć niespełnioną dyskoteką. A z kolei Wojewódzki Dom Kultury zaprasza w takiej oto formie na turniej tańca, o którym wrocławianie dawno już zapomnieli. Okazjonalny występ grupy Budgie, zespołu Śląsk czy Rewi na lodzie nie czynią wiosny. Cóż więc pozostaje? Pewnie wycieczka do kina na Annę i Wampira, Wejście Smoka lub Zemstę po latach, ale kino mamy przecież na co dzień. Owszem, czynne są muzea, jest parę wystaw, ale to przecież kropla w morzu potrzeb kulturalnych mieszkańców miasta. Jesteśmy niejako przymuszeni do kulturalno-artystycznej prohibicji.
Kiedy czas płynął wolniej, tak jak tego lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. A to, co nas otaczało, to
Opustoszały rynek, czy też taka forma swoistej konstatacji prezentowana w najruchliwszym punkcie miasta.
marzenia dotyczyły raczej tego, co szybkie.
Na temat wrocławskiego tramwaju szybkiego mówi się już parę lat. Co robią gospodarze miasta, by szybki tramwaj szybciej ruszył w trasę?
Z inicjatywy Komitetu Wojewódzkiego Partii oraz wojewody wrocławskiego zlecono opracowanie studium doboru najwłaściwszego środka komunikacyjnego we Wrocławiu. Byliśmy początkowo zwolennikami budowy metra, ale szczegółowe badania wykazały, że w warunkach wrocławskich, zwłaszcza trudności hydrogeologiczne, jakie tutaj mamy, uniemożliwiają budowę metra. Wskazano jednocześnie, iż trzeba budować w tej sytuacji szybki tramwaj. Uznaliśmy również, że w warunkach wrocławskich najlepszym byłby do zastosowania środek lokomocji w postaci tramwaju metra, pojazd o symbolu osiem W E.
Żeby było wolno, szybko, stabilnie, ale nie monotonnie. Żeby zapełnić głód wrażeń i doświadczeń, nie wpadając jednocześnie w natłok i przeciążenie pracą. Te wyzwania przeplatają się między pokoleniami w różnych odcieniach. Potrzeba uporządkowania jakoś tego rytmu, znalezienia balansu między czasem pracy a odpoczynkiem pozostaje jednak niezmienna.
Pana ulubiony sposób wypoczywania?
Nad wodą z wędką.
Pływam na sprzęcie pływackim.
<laughs> Na razie przed telewizorem tylko.
Żaden. Jeszcze nie, nie miałem wypoczynku. Od czterdziestego piątego roku nie byłem nigdy na wczasach.
Przy słoneczku.
Chodzimy i to dużo. <laughs> Dużo, kąpiemy się troszeczkę, chodzimy, spacerujemy. Jesienią na grzybki.
Grać piłkę,
Co jeszcze? Trochę sobie poczytać książki przede wszystkim i poduczyć się.
No raczej teraz takich możliwości nie ma, prawdę powiedziawszy. No tylko zrzeszeni i tak dalej mogą cokolwiek w ruchu spędzać, grać i tak dalej, a dla takich amatorów nie ma możliwości raczej.
Ale nie wszyscy będą mogli wykorzystać okres wakacyjny, okres lipca i sierpnia, aby spędzić urlop i wypoczynek. Nie możemy sobie pozwolić na to, aby w okresie letniej kanikuły zahamować tempo produkcji, wstrzymać wydajność pracy, aby osłabić te wyniki, jakie osiągnęliśmy w okresie minionych sześciu miesięcy.
Na to rzeczywiście nie możemy sobie pozwolić. Jak tu jednak skoordynować tempo jednostki i całej grupy jednocześnie?
Panie inżynierze, zwracam się do inżyniera Zbigniewa Pawłowskiego, zastępcy kierownika Wydziału Hutniczego do spraw produkcji. Jak u panów na tym wydziale rozwiązana jest spra- sprawa rytmiczności produkcji w okresie letniej kanikuły?
Urlopy zostały rozłożone w sposób optymalny. W każdym miesiącu ludzie przebywają na urlopach wypoczynkowych.
Przewidujemy w każdą sobotę i w niedzielę wywozić pracowników zakładu autokarami naszymi własnymi do ośrodka, gdzie będą mogli spędzić z rodzinami wolny czas po pracy.
Może nadzieja pozostaje w różnorodności. Nasze możliwości, doświadczenia, a w końcu upodobania sprawiają, że dla każdego z nas balans czasu i pracy może oznaczać co innego. Rytm jest po prostu kwestią indywidualną.
Dorosłość każdego człowieka na pewno zależy od jego doświadczenia i to moim zdaniem w bardzo dużym stopniu.
Ale przecież doświadczenie przychodzi z czasem.
No tak i dlatego dojrzałość także przychodzi z czasem. Nie ma na pewno stałej y, granicy wtedy, kiedy człowiek staje się dorosłym. To jest zależne od, jaki, y, od jakiegoś takiego samozachowania człowieka. Nie, ma, nie można powiedzieć, że jeżeli y, no, dany chłopiec skończy osiemnaście lat, że jest dorosłym.
Tak jak nie ma stałej granicy stawania się dorosłym, tak i w wielu innych sprawach. Kluczowe będzie wsłuchanie się w swoje tempo i rytm i podążanie właśnie za nim.
Zrobić coś, ale jakoś nam żal. Wciąż nas woła ten rytm, Już go słychać znów. Nie powstrzyma go nic. Braknie tylko słów, Tych kilku słów. By piosenką mógł być. To on, ten rytm, krąży wokół nas. To on, ten rytm, daje ciągle znak. Ten rytm, ten rytm, on coś w sobie ma. To on, jak go zgubić, jak? Czasem tak to jest, nucisz coś, jakąś prostą A tu nagle jak tak zjawia się mała nutka ta, nutka ta. Potem kilka słów, niby nic, niby nic, doda ktoś i piosenką już jest dobrze nam znany gość.